Jak usłyszałem, że te słowa pana prezydenta, które wczoraj wypowiedział w Otwocku, że on należy do tego lepszego, przykro mi, ja się z wami czuję najlepiej. Przypomina mi się pierwsze zgromadzenie właśnie tutaj, przed Trybunałem Konstytucyjnym i pamiętam wieczorem dwie grupy, jedną naszą, gorszego sortu z tej strony i z drugiej strony tych lepszych. I pamiętam te słowa, które z tamtej strony leciały w naszą stronę. Tak bym chciał, żeby nigdy z naszej strony, z naszych ust takie słowa w stronę żadnego człowieka nie musiały być skierowane. I by nigdy nam się nie wymskło, byśmy nie musieli nikomu powiedzieć twardego słowa, takich słów, jakie używają wobec nas nasi oponenci, żebyśmy nie używali. Brakiem przemocy, życzliwością, dobrocią, wyrozumiałością, cierpliwością można zbudować naprawdę wiele, a jednym twardym słowem można zniszczyć wszystko. Oni nas próbują zniszczyć twardymi słowami, ale my jesteśmy twardsi od tych słów. Jesteśmy gorszego sortu, ale z dobrego materiału. Trzymajcie się.